Cześć, z tej strony Paweł Gajkowski z G S M Maniak kropka p l. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem Sony Xperia dziesięć Plus. Rozdzielczość Full H D sześćdziesiąt klatek na sekundę. Maksymalne zbliżenie cyfrowe. Nie wygląda to zbyt ładnie. Jeszcze raz. Powrót do stanu początkowego. Sprawdzimy jeszcze, jak radzi sobie autofokus. Jak widać, autofokus w tym smartfonie jest błyskawiczny i bezbłędny. Bardzo dobrze to robi. Przypomnę jeszcze raz, jest to materiał nagrany smartfonem Sony Xperia dziesięć Plus, rozdzielczość Full H D sześćdziesiąt F P S. Po więcej informacji na temat tego urządzenia odsyłam Was do recenzji, którą przeczytacie na G S M Maniak kropka p l. Cześć, trzymajcie się!